Witam was bardzo serdecznie w czwartym vlogu życiowym na moim kanale. W tym vlogu powiem wam moją wielką tęsknotę za dziewczyną. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę. Nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na tym kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem życiowym na moim kanale. Ale zanim zaczniemy, najpierw musi wlecieć intro, także intro. Więc moja wielka tęsknota rozpoczęła się, kiedy poznałem się z moją dziewczyną. Tą ze szkoły. I tutaj możecie mieć odnośniki, czy wam dam, czy wam nie dam, nie wiem, jeszcze zobaczę. Już pierwszego dnia, jak ją poznałem, to zacząłem za nią tęsknić. Pewnego dnia moja dziewczyna tak mocno za mną tęskniła, że już miała ochotę do mnie przyjechać tutaj do domu. Ja za swoją dziewczyną każdego dnia tęsknię i nie wyobrażam sobie bez niej życia, ponieważ ją bardzo mocno kocham i nie chcę, żeby jej krzywda się stała. Pamiętam, że jak mnie pewnego dnia brzuch zaczął boleć, to moja dziewczyna <laughs> zaprowadziła mnie do naszego wychowawcy i nasz wychowawca powiedział mi, żebym nie siedział w szkole, tylko mam pojechać do domu. Stwierdziłem, że pojadę do domu i tak też zrobiłem. Gdy zbliżała się godzina ta, to ból brzucha ustępował i zdecydowałem się, żeby przyjść do szkoły. Pieszo jeszcze. I tak też zrobiłem, ale Adam miał jeszcze wtedy pomysł, no tak, no bo jak nie chciałeś na przykład siedzieć w domu, to musiałeś gdzieś wyjść i się spotkać z osobą, a nie ciągle tylko w domu siedzieć i kurde nic nie robić, no. No i takie miałem pomysł wtedy. Gdy przyszedłem do szkoły, to moja dziewczyna była zdziwiona tym, że jestem w szkole. A ból był troszeczkę mały, ale tam Malutki był. Gdy wyszedłem ze szkoły, to moja dziewczyna powiedziała mi, żebym jechał do domu, ale ja nie chciałem jej zostawić samej, ponieważ może się stać jej krzywda, a ja tego nie chcę, tak? No właśnie. Jeśli taki film przypadł wam do gustu, to bardzo bym chciał, żebyście pod tym filmem napisali komentarze, ponieważ większość z was, czyli moich widzów, nie komentuje moich filmów. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. I chciałbym, żeby pod tym vlogiem, filmem było chociaż te 30 łapek w górę, ponieważ nic was to nie kosztuje, a mi daje więcej motywacji do nagrywania kolejnych filmów na ten kanał. Trzymajcie się i do kolejnego vloga życiowego na moim kanale. Pa, pa!